Trener chyba może być zadowolony z takiej dziewczyny, z takiego potencjału na przyszłość, właśnie na przyszłe Mistrzostwa Świata i może nawet gdzieś tam w przyszłości już myśląc o Igrzyskach Olimpijskich.
Tak, bo trzeba wziąć pod uwagę to, że Paulina, zdobywając złoty medal, uzyskała 500 punktów w AIBA, także jeżeli tych punktów troszeczkę dołoży na Mistrzostwach Świata, teoretycznie będzie sklasyfikowana, myślę, że w pierwszej dziesiątce na Mistrzostwach wśród wszystkich zawodniczek, także mamy przed sobą 3 lata ciężkiej pracy. Będziemy ciułać te punkciki, żeby w Rio de Janeiro, żeby była rozstawiona.
A w głowie tli się już jakiś pomysł na przygotowania pod Mistrzostwa Świata, czy na razie jest jeszcze za wcześnie na takie wnioski?
Nie, ja już się nie mogę doczekać, kiedy przyjadę na salę i zaczniemy treningi, bo jest tyle pracy jeszcze do zrobienia, że już najchętniej bym poszedł na salę i pewne elementy przekazywał. Oczywiście damy Paulinie wypocząć.
I nad czym trzeba teraz pracować? Jest jeden sukces, ale co jest jeszcze do poprawy, żeby na Mistrzostwach Świata był kolejny?
Dużo elementów jest do poprawy i cały czas będziemy nad tym pracować i uczyć się wszystkiego.
A z punktu widzenia szkoleniowego, jak trener ocenia, co trzeba jeszcze doszlifować, żeby te walki były jeszcze lepsze, żeby na Mistrzostwach Świata był kolejny złoty medal?
Mamy, jeżeli chodzi o technikę, Paulina jest bardzo dobrze wyszkoloną zawodniczką pod względem techniki. Myślę, że będzie murowaną faworytką na Mistrzostwach Świata, a i współczuję tym przeciwniczkom, które wylosują Paulinę jako mistrzynię Europy.
No takie nastawienie jak najbardziej nam się podoba. Myślę, że Paulina, trzeba też co najmniej słówko powiedzieć o kibicach, którzy bardzo cię tutaj głośno dopingowali. To chyba dodało jeszcze takiej wiary w siebie, polotu w ringu.
Tak, bardzo im dziękuję i serdecznie pozdrawiam wszystkich tych, którzy przyjechali tutaj specjalnie, żeby mnie dopingować dzisiaj. I jutro też będą, bo Ela walczy.
Także w Karlinie chyba atmosfera jest naprawdę dobra, żeby budować te kolejne sukcesy. Atmosfera właśnie sportowa, atmosfera kibicowska, to wszystko składa się w jedną, fajnie naprawdę pracującą całość.
Tak, dzisiaj było około 50 kibiców z Karlina i to zebrani oni zostali praktycznie w ciągu wczoraj wieczorem padł tylko telefon, że Paulina jest w finale i dzisiaj przyjechało 50 osób. Myślę, że jutro będzie około setki, to jest 200 kilometrów. Dziękujemy z tego miejsca burmistrzowi miasta Karlino, panu Waldemarowi Miśko, który miał ogromny zaszczyt i widziałem łzy w jego oczach, jak dekorował kategorię 57 kg, czyli właśnie Paulinę.
Witam serdecznie pana burmistrza, pan Waldemar Miśko,
Dzień dobry, dobry wieczór.
burmistrz Karlina, szczęśliwy, zadowolony, uśmiechnięty.
Oj, bardzo, bardzo trzymaliśmy tu wszyscy mocno kciuki za Paulinę i ta walka była przepiękna, cały czas kontrolowała tą walkę. Wygrała zdecydowanie na punkty, a to, co później się działo podczas dekoracji i te wzruszenia podczas grania hymnu narodowego, to tego mi osobiście i kibicom z Karlina, którzy tu byli, nikt nie odbierze.
No tutaj mówiliśmy właśnie o dużej grupie kibiców, ale no, Karlino się organizuje wspaniale. Jeżeli chodzi o imprezy sportowe, przecież i Puchar Polski, które również transmitowaliśmy, można powiedzieć, kiedyś stało ropą, dzisiaj sportem.
Dzisiaj stoi sportem, przede wszystkim boksem i to boksem na poziomie już europejskim, z czego się bardzo cieszymy, a myślę, że jeszcze z ropy zasłynie, ale to za kilka lat.
No byłoby to na pewno lepiej dla boksu i lżej dla władz miejskich, aby zasilić finansowo boks.
Dokładnie i dla władz, jak pan powiedział, dla mieszkańców, ale przede wszystkim dla sportu byłoby lepiej i mam nadzieję, że tak będzie.
Panie burmistrzu, dziękujemy bardzo. Dzisiaj mamy finały, mamy napięte naprawdę tutaj wszystkie rzeczy. Jeszcze raz proszę przyjąć serdeczne gratulacje od naszej tutaj ekipy. No i jeszcze jutro na pewno jedno złotko.
No, na to liczymy właśnie. Jutro walczy Ela Wójcik i patrząc na jej dotychczasowe walki, to co zrobiła podczas eliminacji, można się spodziewać drugiego złotego medalu. Trzymamy mocno za to kciuki.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Słyszałaś Mazurka Dąbrowskiego, to emocje, podejrzewam, musiały w tobie być ogromne. Te pozytywne oczywiście.
Tak, byłam bardzo szczęśliwa, marzyłam zawsze o tym. No i się spełniło.
A jutro nastawienie na walkę Eli Wójcik, tutaj spytam trenera, będzie drugie złoto?
To złoto już jest. To złoto już jest. Ja wierzę w takie siły, można powiedzieć, metafizyczne i ja to złoto już widzę, a jutro to stanie się tylko faktem.
Ty też widzisz złoto dla Eli?
Tak, dokładnie.
No i oby tak było. Dziękujemy serdecznie za rozmowę, dziękujemy za ten złoty medal, za wielką pracę trenerską, no i czekamy na kolejne sukcesy twoje, innych koleżanek i całej reprezentacji dziewczyn tutaj, jeszcze młodych, ale miejmy nadzieję, że za 4 lata w Rio de Janeiro zobaczymy już naprawdę solidną ekipę. Dziękujemy serdecznie za te emocje.